Metafora to według Słownika Języka Polskiego figura stylistyczna polegająca na nietypowym połączeniu wyrazów, dzięki któremu przynajmniej jeden z nich zyskuje nowe znaczenie. W przypadku filmów operujemy tak zwaną metaforą wizualną, czyli zestawiamy obrazy w taki sposób, żeby wywołać u publiczności określone skojarzenia, a przez to też emocje. Istotą pracy scenarzysty i reżysera w filmie jest operowanie właśnie tym środkiem wyrazu. W dzisiejszym wykładzie przyjrzymy się kilku scenom z wybitnego filmu Andrzeja Wajdy Popiół i Diament i omówimy sobie, w jaki sposób Wajda buduje te przenośnie. Witaj w polskim kinie historycznym. Krzysztof Kieślowski mawiał, że filmy robimy o rzeczach, których nie widać. Miał na myśli ulotne emocje i głębokie sensy, które wypowiedziane wprost zupełnie tracą swoje siłę oddziaływania. Oczywiście można zrobić film, w którym bohater wychodzi i mówi sam do siebie, że właśnie zrozumiał, że jego życie nie ma sensu. Jednak takie rozwiązanie po pierwsze nie jest zbyt realistyczne, a po drugie nie jest też zbyt wyszukane. <laughs> Robią tak bohaterowie oper mydlanych, a nie postacie kinowe. Niemniej jednak, jako scenarzysta albo reżyser masz obowiązek intencje i uczucia bohatera jakoś zakomunikować widzowi. Publiczność musi mieć podstawową wiedzę o tym, co bohater chce osiągnąć, żeby móc mu kibicować. Zatem jak to zrobić, żeby dać widzom te niezbędne informacje, ale jednocześnie uniknąć dosłowności oper mydlanych? Użyć metafory wizualnej. Właśnie przez wykorzystanie metafor wizualnych unikniemy dosłowności i komunikujemy się z widzem przez jego podświadomość. Teraz, na czym polega komunikowanie się z widzem za pomocą metafor wizualnych? Po pierwsze, najważniejsze jest to, żeby raczej dążyć do tego, żeby widzowi pewne rzeczy pokazać, a nie opowiedzieć o nich, szczególnie emocje. Także w takiej już najbardziej prostej formie, zamiast wpisywać aktorowi w dialog słowa na przykład jestem smutny albo jestem wesoły, napisać mu scenę, w której szlocha albo szczerze się śmieje i tym samym wyrazić to poprzez działanie postaci. To był najprostszy przykład. Jednak najwybitniejsi autorzy filmowi budują metafory wizualne dużo bardziej wyszukane i abstrakcyjne. Niestety nie ma żadnego podręcznika, z którego można byłoby się tego nauczyć. Najlepiej jest oglądać dużo arcydzieł filmowych i potem analizować je, zastanawiając się, jak autorowi udało się osiągnąć takie czy inne znaczenie. Dzisiaj przyjrzymy się kilku ciekawym przykładom metafor wizualnych z Popiołu i Diamentu, czyli wybitnego filmu Andrzeja Wajdy. Akcja filmu dzieje się zaraz po wojnie, kiedy żołnierz A K, Maciek, którego gra Zbigniew Cybulski, próbuje wykonać misję zabicia miejscowego aparatczyka partii komunistycznej. Czasy powojenne dla wielu żołnierzy Armii Krajowej były po prostu kontynuacją tego, co robili w czasie wojny. Jedynie wróg stał się trudniejszy do zidentyfikowania. Stali się nim podporządkowani Stalinowi komuniści, czyli często nasi rodacy. Popiół i Diament zaczyna się właśnie od nieudanej próby zamachu. Zamiast komunistycznego aparatczyka giną pracownicy budowlani miejscowej cementowni. Zobaczmy fragment sceny otwierającej film.
Słuchaj, kto to jest ten facet, bo ja zapomniałem?
Szczuka.
Co to jest?
Sekretarz wojewódzkiego P P R u.
Proszę pana, proszę pa, proszę pana, niech mi pan otworzy kaplicę.
Smykaj stąd. Widzisz, zamknięte. Uciekaj. Maciek?
Co jest?
Jadą. Maciek!
W porządku, czekałem na większe rzeczy.
Prędzej!
Mrówki, cholera!
Uciekaj. Uciekaj stąd. Idź.
Szybciej, panowie. Panowie, szybciej, szybciej. Samochód już! Panowie, nadjeżdżają już samochód, szybciej!
Bierz dokumenty. Dokumenty!
Nie ma dokumentów!
Tak zaczyna się Popiół i Diament Andrzeja Wajdy na podstawie książki Jerzego Andrzejewskiego. Ten film jest przesycony symbolizmem, ale zanim porozmawiamy o samych symbolach, które użył Wajda w tej scenie, musimy najpierw określić, jakie jest ukryte znaczenie filmu. Kiedy poznamy przesłanie, które reżyser miał na myśli opowiadając nam tę historię, poznamy też klucz do wszystkich symboli w filmie. Wiem, że są różne teorie na temat znaczenia Popiołu i Diamentu. Sam Wajda wypowiedział się kiedyś w kwartalniku filmowym, że jest to film o niemożności zbudowania zgody w podzielonym narodzie. Dla mnie przede wszystkim jest to film o bezsensie walki w nowej powojennej rzeczywistości. Krótko mówiąc, za czasu wojny wróg był łatwy do zidentyfikowania, a duch walki był żywy w polskim narodzie. Jednak kiedy władzę w Polsce przejęli komuniści, nagle wrogiem stali się inni podporządkowani Stalinowi Polacy. Dlatego też pierwszą sceną filmu jest nieudany zamach na miejscowego kacyka. Chwilę później w filmie dowiadujemy się, że nasz bohater Maciek, próbując walczyć z komunistą, zabił dwóch robotników. Czyli mimo szczerych intencji walki o niezależność Polski, skutek jego działań okazał się tragiczny. Czyli to był pierwszy istotny element symboliczny. Zwróć uwagę, że autor mógł w tym samochodzie umieścić dowolnych ludzi. Mogli to być na przykład inni członkowie delegacji komunistów. Wtedy zasadniczo nie zmieniłoby się nic w głównym wątku historii. Maciek zabił jakichś komunistów, ale nie tego najważniejszego i musi dokończyć misję. Ale autor bardzo świadomie zrobił z tych ludzi niewinnych robotników. Właśnie po to, żeby pokazać, że walka w obecnej rzeczywistości może czasem przynieść więcej złego niż dobrego. Zrobił tak też, żeby wywołać w naszym bohaterze jak największe wątpliwości i konflikt wewnętrzny. W późniejszej części filmu dowiecie się, że Maciek rozważa zaprzestanie działania w partyzantce i rozpoczęcie normalnego życia, czyli pewnego rodzaju emerytury. I tu drugi ciekawy symbol. Otóż pierwszy raz widzimy bohatera na ekranie, jak leży na łące i grzeje się w słońcu. Widzicie sami, że kiedy kolega woła go, że samochód z ofiarami nadjeżdża, Maciek wcale nie pali się, żeby wstać z łąki. To bardzo ważne, w jaki sposób wprowadza się postać na ekranie, ponieważ później to pierwsze wrażenie widza będzie się ciągnąć za nami przez cały film.
W kontekście tego, że głównym konfliktem wewnętrznym Maćka jest to, czy nie przejść na emeryturę, jego wylegiwanie się na łące jest pierwszą subtelną sugestią, że główną motywacją tej postaci będzie przejście na zasłużoną emeryturę, czyli przejście w stan spoczynku od swojej służby. Oprócz tego to, że Maciek śpi przed zamachem, mówi nam o tym, że jest bardzo doświadczonym żołnierzem i że to właściwie dla niego rutyna. W ten sposób Wajda piecze dwie pieczenie na jednym ogniu. Z jednej strony wprowadza motywację głównej postaci, a z drugiej strony pokazuje nam go jako zawodowca. Jest jeszcze trzeci ciekawy symbol w tej scenie. Oczywiście mam to na myśli użycie ikonografii religijnej. To nie przypadek, że scena odbywa się przy kapliczce, tylko co to nam daje i co to znaczy. Wajda używa w tej scenie wizerunku Chrystusa na krzyżu, żeby podkreślić męczeństwo. Jezusa na krzyżu widzimy w tej scenie dwa razy. Zawsze w ujęciach śmierci robotników. To jest moim zdaniem bardzo intencjonalny zabieg. Zwróć uwagę, że na przykład w tym ujęciu ten krzyż zupełnie tu nie pasuje i wygląda, jakby został dostawiony przez scenografa pod ujęcie. W drugim ujęciu krzyż jest na drzwiach, a robotnik rozpościerający ręce wygląda trochę, jakby był właśnie ukrzyżowany. Kiedy drzwi otwierają się, w tle widzimy przez chwilę ikonę innego świętego z krzyżem. W ten sposób reżyser chciał podkreślić, że to właśnie ci dwaj mężczyźni są tu męczennikami, a nie nasi główni bohaterowie. Więc to była pierwsza scena. Teraz przejdziemy do bardzo znanej sceny, która jest jakby taką wizytówką tego filmu. Jest to scena z płonącymi kieliszkami. Proszę bardzo.
Szaleni zażarci i poszli zabijać i mścić. I poszli jak zawsze uparci, jak zawsze o wolność się bić.
Pamiętasz?
Co?
Spirytus u Rudego.
Nie.
Nie pamiętasz?
Kiedy to było?
Pamiętasz.
Nie wygłupiaj się.
Nie!
Nie pamiętam.
Nie!
Haneczka. Wilga.
Kosobucki. Rudy. Kajtek. My żyjemy.
A jednak to były czasy, Andrzej.
Myślisz?
Oj, jak się żyło i w jakiej kompanii. Było kiedy tylu fajnych chłopców i dziewcząt, co?
Co z tego? Wszyscy prawie zginęli.
To inna sprawa, ale życie było fajne.
Hm. Myśmy byli inni.
Młodsi.
Nie tylko. Wiedzieliśmy, czego chcemy.
Kobiety.
Wiedzieliśmy, czego od nas chcą.
Odkryłeś. To jasne. A czegoż oni mogli innego chcieć? Żebyśmy ginęli, teraz chcą to samo. W porządku, stać nas na to.
Wymyślenie inscenizacji tej sceny przypisuje się Januszowi Morgensternowi, także bardzo uznanemu polskiemu reżyserowi, który w Popiele i Diamencie pracował jako drugi reżyser. Tutaj geniusz tej metafory wizualnej kryje się w jej prostocie. Kieliszki na barze stają się zniczami zapalonymi na grobach poległych towarzyszy. Bardzo łatwo to zrozumieć, ale niesamowicie trudno takie coś wymyślić. Te kieliszki to jest taki książkowy przykład metafory wizualnej. Obiekt w kadrze poprzez inscenizację staje się czymś zupełnie innym. To jest moment w filmie, gdzie Maciek poznał już piękną barmankę, Krystynę, i powoli zaczyna zastanawiać się nad sobą. Jeszcze nie przyszedł mu do głowy pomysł odejścia ze służby, ale wątpliwości narastają. Stąd nostalgiczny dialog o tym, jak w czasie wojny wszystko było proste. Drugim ciekawym zabiegiem w tej konkretnej scenie jest piosenka śpiewana w tle. Są to czerwone maki na Monte Cassino. One są czerwone od polskiej krwi, po tych makach szedł żołnierz i zginął. Jest to pieśń jednoznacznie mówiąca o trudzie walki zbrojnej. Ponownie motyw, który mówi o ogromnym poświęceniu. Właśnie ta scena o nim traktuje. W tej scenie możemy zacząć widzieć zmęczenie Maćka. Oba te symbole, czyli znicze z kieliszków i pieśń Czerwone Maki, opowiadają nie wprost o dylemacie głównego bohatera. Dalej spalać się walcząc i ginąc w walce z niezdefiniowanym wrogiem, czy odłożyć karabin i żyć szczęśliwie? To pytanie zada sobie Maciek w następnej analizowanej przez nas scenie, czyli moment, w którym Maciek z Krystyną uciekają przed deszczem do zrujnowanego kościoła. Będzie to scena, która tłumaczy tytuł.
Co, nie zimno ci?
Popatrz, jakiś stary nagrobek. O, i napis. Coraz to z ciebie jako z drzazgi smolnej wokoło lecą szmaty zapalone. Gorejąc nie wiesz, czy stawasz się wolny, czy to, co twoje, ma być zatracone. Czy popiół tylko zostanie i zamęt, czy idzie w przepaść, przepaść z burzą. Coś strasznie niewyraźnie, nic nie widać.
Norwid. Czy na dnie popiołu zostanie gwiaździsty diament wiekuistego zwycięstwa zaranie?
To ładne. Czy zostanie na dnie popiołu gwiaździsty diament? A czym my jesteśmy?
Ty? Na pewno diamentem.
Za każdym razem, kiedy w filmie jest wykorzystywany jakiś wiersz lub utwór muzyczny, to są one wybierane nieprzypadkowo. Tak było w poprzedniej omawianej scenie z makami pod Monte Cassino, tak też jest tutaj. Wiersz Cypriana Kamila Norwida, zacytowany w ten sposób, wyraża właściwie całkowicie to, co czuje Maciek. Celowo zacytowano tu tylko pierwszą zwrotkę wiersza, która stawia pytanie, że w ogniu walki nie wiadomo, co pozostanie, czy popiół, czy diament. Dalsza część wiersza jednoznacznie odpowiada na to pytanie słowami: połóż rękę na sercu, otwórz oczy szeroko i skacz. Powiedz teraz lub nigdy, zamiast będzie co ma być i nie czekaj, aż głód spełni twoje cierpienie. Czyli nawołuje jednoznacznie do walki, no bo wers połóż rękę na sercu sugeruje, żeby podążać za patriotycznymi emocjami i rzucić się w wir walki. Ale tej części wiersza w filmie nie słyszymy, a jest tak dlatego, że Maciek zdążył już zakochać się w pięknej Krystynie. Poznał też swoją niedoszłą ofiarę, komunistę Szczukę, który okazał się przede wszystkim bardzo miłym panem oraz ideowcem, który naprawdę wierzy, że komunizm jest super ustrojem i przysłuży się Polsce. W związku z tym fragment wiersza Norwida jest echem dylematu Maćka. Mówiąc do Krystyny, że to ona na pewno jest diamentem, niedopowiedziane zostało to, że wobec tego on sam uważa się za popiół. Pamiętajmy tutaj scenę z kieliszkami, która wspominała o tym, że większość towarzyszy broni Maćka już nie żyje. Chwilę później jest scena, w której nasz bohater wyznaje Krystynie, że myśli o tym, żeby zmienić swoje życie. Tym samym dojrzewa do tego, żeby wypowiedzieć na głos swoje pragnienie zakończenia służby. O tym, czy mu się udało, dowiesz się z filmu Wajdy. To było tylko kilka przykładów w bardzo gęstym w symbolikę Popiele i Diamencie. W sztuce filmowej metafora wizualna jest tym, czym w poezji metafora zwykła, czyli głównym sposobem komunikacji z widzem. Bycie dobrym filmowcem polega na umiejętności wyszukiwania symboli, kodyfikowania sensu w postaci znaków wizualnych. Niestety, tak jak mówiłem, nie ma na to żadnych podręczników. Można się tego uczyć jedynie próbując robić własne krótkie albo długie filmy, albo przez oglądanie dobrych filmów, takich jak Popiół i Diament. W tej chwili jest on dostępny do obejrzenia za darmo i legalnie. Jako twórca namawiam Was do oglądania filmów z legalnego źródła. Natomiast jeśli chcecie zobaczyć animację, która została stworzona wyłącznie z metafor wizualnych, to możecie obejrzeć ośmiominutowy film Tomasza Bagińskiego Animowana historia Polski, który jest pewnego rodzaju kolażem obrazów opowiadających najważniejsze wydarzenia z historii Polski. Ten krótki film opowiada ponad tysiącletnią historię państwa polskiego, więc metafory wizualne następują jedna po drugiej i są dość dosadne. Ten film to świetny sposób na przetestowanie swojej znajomości historii Polski. Jestem ciekaw, czy będziecie w stanie rozpoznać każde kolejne wydarzenie historyczne, patrząc na jego symbol. Zostawię wam link do tej animacji w komentarzu. Dajcie znać w komentarzach właśnie, jak wam poszło. To był ostatni wykład w tym roku, który zamyka nasz cykl. Było mi bardzo miło przygotowywać i nagrywać dla was te wykłady. W przyszłości postaram się o rozszerzenie tego projektu, a tymczasem zachęcam was do kontaktu ze mną przez komentarze pod filmami. Także po raz ostatni ogłaszam, że cykl ten został sfinansowany z budżetu Ministra Kultury. Polecam obejrzenie też innych wykładów i tymczasem pozdrawiam was i serdecznie wam dziękuję za uwagę. Cześć!